Cześć, siemanko, witajcie serdecznie, godzina dziewiętnasta zero siedem i widzę, że pojawiło się nowe S B C o gwarantowanego Totsa. No ale właśnie, to może być um, różny Tots, to może być totalnie różny Tots. Za chwileczkę zobaczymy dokładnie, jak to S B C wygląda. Do tego S B C o Arona Wan-Bissakę na prawą obronę, a prawych obrońców dobrych wydaje mi się, że aż tak dużo z kolei nie ma, więc całkiem może być fajną opcją, fajną alternatywą. Na przykład u mnie aktualnie <laughs> Cafu śmiga jeszcze na prawej obronie i to ten w zwykłej wersji, więc wydaje się, że taki Wan-Bissaka może być całkiem spoko opcją, zwłaszcza, i tutaj podkreślam od razu, bo wydaje mi się, że ta kwestia nie zawsze jest doceniana, że jeśli chodzi o zawodników, to mm, ważne jest to, żeby oni mieli ten, tą swoją, znaczy w większości przypadków ta unikalna sylwetka robi, robi różnicę, robi robotę. No i Wan-Bissaka ma swoją unikalną sylwetkę i tutaj faktycznie w jego wypadku może to wychodzić na plus. Dobra, nie chodzi o ulepszenie codziennego logowania T O T S, nie chodzi o ikonę Bisu dziewięćdziesiąt plus, nie chodzi o Kaja Havertza, a chodzi o tygodniowe ulepszenie T O T S. Paczka zawierająca jedną kartę piłkarską T O T S Live, T O T S, History T O T S lub T O T S Plus z Premier League, z drużyny Lig Mieszanych T O T S albo z kobiecej drużyny. No tutaj to jest paczka, tu nie spodziewam się jakichś cudów, jeśli chodzi o, tu jeszcze osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt trzy składzik, także aż tak, aż tak mało to nie kosztuje. Zobaczmy z ciekawości, jak to S B C w takim razie jest y, y, oceniane przez społeczność. Widzę, że dosyć pozytywnie, już wam pokazuję. I od razu też sobie zobaczymy, jak wygląda cena mm, S B C o Wan-Bissakę. Y, dobra, mamy Weekly T O T S Upgrade, osiemdziesiąt trzy głosy na tak. Y, w przypadku Wan-Bissaki większość głosów na nie. To może dziwić troszkę, ale zaraz sobie tego Wan-Bissakę dokładnie, dokładnie zilustrujemy i, i, i obejrzymy. No a teraz, a teraz co? Przydaje, przyda się zrobić teraz ten skład o ocenie osiemdziesiąt trzy. Robimy go w takim razie. Okej, skład osiemdziesiąt trzy jest, to jeszcze przechodzimy do składu osiemdziesiąt sześć, który tutaj trzeba wymienić. No, coś to menu tak laguje. Może dużo graczy się zalogowało, żeby sprawdzić, czy przypadkiem właśnie jakiejś gwarancji tutaj nie ma, nie ma dostępnej. Zaraz zobaczymy. Mm, dobra. Tutaj jakieś paczki są jeszcze do mnie do otwarcia. Natomiast ja tego foderu mam bardzo, bardzo dużo. Tak mi się wydaje, bo już takie duplikaty wpadają osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, że na razie chyba nie ma co tego otwierać. Tu z Bundesligi, z Ligę, tych trzech piłkarzy to tym, tym bardziej teraz nie, skoro nie ma toców z tej ligi. Dobra, Tots tutaj albo Inform i osiemdziesiąt sześć overall leci. No i skład o ocenie osiemdziesiąt sześć również gotowy. Akurat mam jeszcze troszkę informów, więc wolę właśnie tu przepalić informa niż totsa. Dobra, także drugi składzik przepalamy i od razu tą paczkę otworzymy. No i potem przyjrzymy się Wan-Bissace, a potem pokażę wam jeszcze potężny, potężny trafik. Bo dzisiaj na streamie odbieram jakieś tam zadania.
Patrzę, paczka dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus <laughs> i wpadł Tots do podstawowego składu z Premier League i to naprawdę mega mocarny Tots, nie tam jakiś Alisson czy coś. Nie, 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 nie. Potężny Tots warty ponad bańkę. No, także mm, zaraz wam to pokażę, ale oczywiście najpierw u, otworzymy sobie to tygodniowe ulepszenie Tots. To może od razu zerknijmy na tego Wan Bissakę, bo on jest y, wspominkowy Aaron Wan Bissaka, świętujący swoje miejsce w Totsach w FIFA dwadzieścia jeden. Tak było, e, nie zmyślam. cztery na cztery, mm, może być też środkowym obrońcą, chociaż nominalnie ma prawą obronę na swojej pozycji. Mm, osiemdziesiąt pięć przyspieszenia. Myślę, że to może graczom się nie podobać, bo ojej, ojej, on tak szybko nie będzie przyspieszał, nie? No mówię, unikalna sylwetka, metr osiemdziesiąt trzy, to jest też zawodnik, który w obronie dosyć dobrze będzie się sprawdzał, bo ma dziewięćdziesiąt orientacji w obronie, ale dziewięćdziesiąt osiem odbioru piłki, dziewięćdziesiąt siedem wślizgów, dziewięćdziesiąt sześć agresji, yy, więc tutaj wszystkie te aspekty, no dośrodkowania osiemdziesiąt sześć, więc troszeczkę gorzej, ale no ma mocne wrzutki, więc w teorii mm, też powinien w miarę dociągać. I defensywnie aż trzy playstyle plus, bo do kontroli tempa, mm, bloki i, i wślizgi tutaj na playstyle plus. Także no sporo tych dodatkowych stylów gry ów karta posiada. Troszkę kosztuje. No dla fanów Manchester United must have, myślę. Natomiast ja chyba też go skubnę, bo teraz mam Cafu na prawej obronie, nie mam zbytnio alternatywy. Nie mam zbytnio alternatywy, także tutaj cztery składy na, na Wan Bissakę hmm, chyba zrobimy i, i, i sobie nim, i sobie nim pośmigamy. Dobra, no to teraz ten totsik wlatuje tutaj w takim razie. No i potem, tak jak mówię, pokażę wam tą paczkę, która, która była dosyć mocarna. Tam może też jeden meczyk tego, debiut tego zawodnika, który, którego trafiłem, żeby nie było, że tak ostatnio mało u mnie meczyków, jeśli chodzi o filmiki. Dobra, trzy razy osiemdziesiąt pięć plus nie. Szukamy tego, gwarancja tego Totsa. Yy, jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Paczka z kartą piłkarską Tots, to jest to. Dobra, jedna karta piłkarska Tots Live. Zobaczmy, bo to nie będzie raczej Premier League, prawda? Yy, to nie będzie raczej Premier League, to jest Hiszpania. S P. Yy, no właśnie, to jest, yy, to jest troszeczkę gorzej, bo to jest yy, Mikel Merino, dziewięćdziesiąt overalla, także yy, taki sobie, taki sobie ten trafik, ale zobaczcie, co się wydarzyło parę godzin temu. Uuu, tutaj jakaś potężna paczucha wjeżdża. dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, cztery razy osiemdziesiąt siedem plus? Nie no, tyle to nie, no jak to mawia klasyk. Dobra, ale my mamy dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, to sobie to otworzymy za zadania i trafimy Totsa, ale pewnie jakiegoś żura. Oczywiście, że tak. O, co? A, to Luka Modric złoty. <laughs> Luka Modric złoty. Ale kto tam się kryje? Jaki totsik? Jaki totsik tam wyjdzie? No, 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 tak długo się zbiera! Tak długo się zbiera! Tak długo się zbiera! I jest od razu na start! I jest od razu na start! Heung-min Son, let's go! Dobrze, dobrze, zajebiście! <laughs> Ale początek streama, nie? Ale początek streama, idealnie. No dobra, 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 no, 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 no trzeba nim grać, koniecznie nim trzeba grać. Jak go dopasuję do składu? Jeszcze nie wiem w sumie. No dobra, możemy tak zrobić, nie? Nie, no, nie, nie, no jest okej teraz. Po prostu Nkunku pogra jako S P.
Nkunku pogra jako S P. Dosyć ofensywnie, ale... Ale będzie w porządku. Jazda, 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 jazda. Lecimy! Drużyna. Debiut Sona. No nie no, Makelele co główki sobie wygrywa. Dobra, dawaj Son. Ma strzał finezyjny. Więc raczej ciężko, właśnie powinienem go na lewym napadzie ustawić. Już wiem, że popełniłem błąd, bo skoro on ma strzał finezyjny, no to na, typowo na lewym napadzie powinien grać, żeby sobie schodzić wtedy na tą prawą nogę. Tak myślę, no ale zobaczymy jeszcze. Może jakąś pozycję znajdzie. Na razie Son prosto w bramkarza. Uuu! Ładnie wjechał tym Dawidem Ginolą. Dobrze. Pokaż ten strzał finezyjny. No, <laughs> o to chodzi. O to właśnie chodzi. Debiutancka bramka Sona. Witam serdecznie w ekipie. Tempo? W tempo uderzenia. Brawo Mbappé. Dobra, tego już nie obronisz. Son! <laughs> Dobra, dobra, dobra. Ja znam tą animację. On został tam odepchnięty lekko i już nie miał tego niestety, tej precyzji swojej. To nieważne, kto by tam był, nie? Nazario czy ktokolwiek, zawsze by przestrzelił w tej sytuacji, jakby tam był tknięty przez obrońcę wcześniej, nie? Na kontakcie, niestety. Son! Magiczny Thibaut Courtois. No teraz już mógł Son to trafić totalnie. Mm, dobra. No teraz już musisz, Son. Son, proszę cię. Dobra, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe w końcu to wyjaśni, uspokoi, ale za dużo tych sytuacji na razie. Sonic? No dobra, w końcu. Druga brameczka. No i co, ten Sonic, gdzie on jest? Gdzie jest Sonic, się pytam. Strzela bramkę. Haha, hat-trick. A nie, to George Best. <laughs> Boże, sorry. Pomyliło mi się. George, przepraszam. No to co, dzięki za ten odcinek i mam nadzieję do zobaczenia na streamie. Trzeba będzie kończyć FUT Champions. Cały czas szansa na rangę pierwszą, dziesięć jeden bilans, także dziewięć meczów z rzędu, jeśli wygram, to będzie ranga pierwsza na Premier League Totsy i być może fajne nagrody. Do zobaczenia, do usłyszenia.